Hej, witajcie, z tej strony Kairos, witam was w kolejnym odcinku z Liviera. Moi drodzy, pogoda niespecjalnie sprzyja zdrowiu, ale oczywiście już pomalutku kończymy sobie naszego Liviera. Prawdopodobnie to już będzie przedostatni odcinek, ponieważ chcę oczywiście podzielić nasze wypłynięcie na dwór Irdorath na dwie części.
Słyszałem, że szukasz załogi na statek. Czy to prawda?
I co z tego?
Wpisz mnie na listę.
No i właśnie, ja po tego człowieka tutaj przyszedłem, Mario. To będzie 11. członek naszej załogi, tak po prostu for fun go sobie wezmę, więc dlaczego miałbym w ogóle go wziąć?
Dlaczego miałbym cię ze sobą zabrać?
Po prostu potrzebujesz mnie. Byłem porucznikiem marynarki królewskiej. Służyłem jako marynarz na Królu Robarze i Dumie Myrtany. W bitwie o wschodni archipelag własnoręcznie wysłałem stuzin orków z powrotem do świata Beliara. Niestety, było nas zbyt mało. Po zatonięciu okrętu flagowego zostaliśmy zmuszeni do odwrotu.
Co tu właściwie robisz?
Flota została rozgromiona, kufry puste. Po odejściu ze służby wylądowałem w tej dziurze. Staram się gdzieś zaczepić.
Co właściwie potrafisz?
Jestem mistrzem abordażu i walki w zwarciu. Jeśli trzeba, poradzę sobie także z obsługą działa pokładowych.
O, przepraszam.
Założę się, że w czasie naszej podróży mógłbym cię nauczyć tego i owego.
O co więc mnie prosisz?
A o cóż mogę prosić? Chcę się stąd po prostu wydostać. Pomóż mi stąd uciec. Jeśli weźmiesz mnie ze sobą, nie pożałujesz.
Podróż może być niebezpieczna.
Przywykłem do niebezpieczeństw. Na morzu każdy dzień to walka o przetrwanie. Każda burza, każdy sztorm może przynieść kres twemu życiu. A nie mówiąc już o morskich potworach zdolnych połknąć statek w całości. O orkowych galerach nawet nie wspominam. Zaufaj mi, trudno mnie przestraszyć. Tchórzliwy marynarz to martwy marynarz.
Przydałbyś mi się.
Świetnie! Do zobaczenia na statku!
Ja mam świadomość, co ta postać potem odwali, więc nie martwcie się. Reasumując, moi drodzy, dwie... Mana... Czemu mam 270? Co jest? O co chodzi? Co ja odwaliłem, że mam 270 many? Co? Do cholery jasnej.
Przecież... Czy ja sobie jakąś grę nie zbugowałem? Wczytam sobie zapis poprzedni. Tu też mam 38 poziom. I tu mam 240. Tak, jakimś dziwnym trafem sobie grę spsułem. Dobra, moi drodzy, naprawiłem grę, jest 250 punktów many. Ja sobie już konsolą to z powrotem zmniejszyłem, bo nie wiem, jak ja to zrobiłem, że ja miałem w ogóle 270 punktów. Reasumując, oczywiście ten poziom się wbiło, zostało mi 9 punktów nauki, nie wiem jakim trafem. Mam równe 250 punktów many, a to jest absolutny maks, jeżeli chodzi o zwykłego Gothica.
Nikt nie chce tego.
Kupiłem sobie eliksir życia u tego, jakąś u Erola, bo on miał jeden przy sobie, a 20 punktów trafień więcej to jest cholernie dużo.
Skąd ty to masz? Tak jest napisane w pismach. Nie chcę o tym. Nie mam czasu na takie rzeczy.
325 punktów trafień. No cóż, no cóż, czy ja coś tu jeszcze mogę zdziałać?
Kto ci to powiedział?
Nie wiem, na pewno sobie zrobię save zapasowy, jeszcze bym się w sumie przeszedł szybko, kto do mnie pisze, nieważne, jeszcze bym się na targ w sumie.
Nigdy nie pytał o zdanie. Biedakowi można tylko współczuć.
Ale wiecie co, ja sobie powinienem już dać radę. Ile mam właściwie mikstur many?
Wcześniej czy później musiało się.
A jeszcze chyba Watras będzie mógł ze mną handlować 100 ekstraktów many, dobra.
Możliwe.
No, staruszku, ruszajmy w drogę.
Wszystko w najlepszym porządku. Masz tę mapę? Czeka nas niezła przeprawa. Mam tylko nadzieję, że dotrzemy na miejsce w jednym kawałku. Na pewno masz wszystko, co trzeba? Nie będziemy zawracać, jeśli w połowie drogi przypomnisz sobie o czymś ważnym. Jeśli jesteś pewien, że masz wszystko, idź do kajuty kapitana i walnij się na koje. Przyda ci się trochę snu.
A, gotowe, nasi towarzysze oczywiście już idą. Lares, Bennett. Mam oczywiście jeszcze łuk przy sobie w razie W, bo wiem, że tam łuk będzie potrzebny, żeby otworzyć jedno miejsce. Dwóch magów mamy, w sumie ze mną trzech. Mamy barbarzyńcę Gorna. Dobrze, Lip, dobrze się bawisz. Ogólnie tak sobie myślę, że gdybyśmy tak wszyscy, nasi towarzysze, ja i reszta naszej wesołej gromadki, tak naprawdę wszyscy razem wzięli, się rzucili na ten dwór Irdorath, to byśmy bezproblemowo wszystkich tę sprawę załatwili, ale nie, Bezi musi oczywiście sam się wykazać i sam ruszyć się bawić. Dobra, kajuta kapitana, dziękuję. Zaczynajmy szósty rozdział, moi drodzy. Dwór Irdorath.
Uroczo. Moi drodzy, tak przy okazji tylko jeszcze powiem, zapraszam na fanpage, link w opisie. Rozdział 6. Dwór Irdorath. O, zaczynajmy zabawę.
Trzeba uważać
Nie sądzę, żeby
Co tam,
na to, co się
w tej sprawie coś się zmieniło.
Diego?
No i jesteśmy.
Nie można na tym polegać.
Ta wyspa leży bliżej Khorinis niż myślałem.
Powinien być mądrzejszy.
Nawet nie wiedziałem o jej istnieniu.
To się nigdy nie zmieni.
Oczywiście teraz parę spraw stało się jasnych. Zawsze byłem ciekaw, w jaki sposób orkowie tak szybko otrzymują zapasy.
Nikt nie może występować przeciwko pozorowi. Żadna wielka sprawa.
Nic dziwnego, skoro mieli tutaj taki posterunek.
Nie musisz o to pytać.
Po drodze do wnętrza wyspy natkniesz się pewnie na parę pułapek.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Gdybyś nie mógł sobie poradzić, wróć tutaj do mnie.
Gdyby to mi można tylko współczuć.
Może będę mógł ci pomóc.
Ciągle to samo.
Potrzebuję twojej rady. A w sumie potrzebuję?
Potrzebuję...
Wróć.
Aha, dobra.
Trzymam się od tego z daleka.
Lares?
Hej, ty! Jak idzie?
Ta grota rzeczywiście jest straszna.
Dokładnie to samo powiedziałem. Nie musisz mi tego mówić.
Nie musisz mi tego mówić.
Nic tego nie zmieni.
No co tam minę ten? Z Lesterem sobie gawędzicie na boku.
Hej!
Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
Zupełnie jak za dawnych czasów.
Święte słowa.
Doszło do mnie to i ono.
Ciekawe, czy i tym razem ci się uda
Co takiego?
Nie chcę o tym słuchać.
uratować swój tyłek, gdy wokół rozpęta się prawdziwe piekło.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Masz dla mnie jakieś rady?
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
To miło, że pytasz o radę właśnie mnie.
Wiedziałem, że pojawi się
Przyznam, że jedna rzecz nie daje mi od pewnego czasu spokoju.
Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
Masz ze sobą oko i nosa?
Lepiej zostawię to w spokoju.
Oczywiście, że tak.
Wybacz głupie pytanie, robię się trochę nerwowy.
Wszystko jest możliwe. Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie masz paru mikstur na sprzedaż?
Trochę zapasów jeszcze.
O, minę ten, bardzo dobrze.
Nie może dalej być.
Masz nawet smoczy korzeń. Masz miksturki, dobra, czyli to zawsze jakieś zaplecze teraz mam.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. To przecież oczywiste.
Lester, cześć.
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Coś mi się nie podoba w tym całym Mario.
To dokładnie moje słowa.
Facet roztacza wokół siebie jakąś dziwną aurę. Uważaj na siebie, przyjacielu.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
No, już są pewne takie, no w
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Chwila!
przypadku Mario takie już, no nie wiem jak to powiedzieć.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Nie można wierzyć we wszystko.
Wszystko w porządku?
Tak jakby mnie to
Ale wiecie o co ho.
Jak na razie.
cokolwiek obchodziło.
Wiesz, że mam ochotę na dobrą rozróbę.
Ale to przecież nic nowego.
Chcę trochę...
Fakt.
Nikt mnie nie słucha.
O, broń dwuręczna, w sumie co mi szkoda.
Spróbuj trzymać oręż trochę wyżej.
Nie przyszło do głowy.
Taką gardą nie sparujesz nawet laski niewidomego.
Żadna wielka sprawa.
To wszystko tylko
Ej, już lepiej walczę?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
A nie, dalej zielony.
Chwila!
Super.
Ode mnie tego nie dostał.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Fakt. W kolonii byłeś w dużo
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Nic tego nie zmieni.
lepszej formie.
No to prawda, Gorn.
Możemy jedynie przeczekać.
Tego jest więcej, wiesz?
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Tak jest napisane w Świętym Pismie.
Wróć.
No. Ja chcę się nauczyć wojownikiem w walce bronią dwuręczną.
Tego jest więcej, wiesz?
W tym przypadku kostur.
Powinien być mądrzejszy.
Nic tego nie zmieni.
Jeszcze do Vatrasa będę chciał iść.
Nie że o tym
Dobra, teraz Bennett. Przynajmniej cię wilk nie będzie denerwował, co Bennett?
mogłem ci.
Jaką broń możesz mi sprzedać?
Tylko najlepsze.
Przecież wiesz, przecież wiem, topór berserkera, o Jezu.
Jak ci się powodzi?
Nie dość.
Kuźnia na statku jest trochę przerdzewiała. To przez słoną wodę. Ciężko tu będzie zrobić coś porządnego. Ale poza tym.
Mieli nie dość problemów.
No, wszystko w porządeczku, rozumiem. Gorn sobie łazi po statku, pilnuje, a ja chcę sobie z każdym porozmawiać, tak w razie W. Lee!
Hej!
Jak tam?
Czym chcesz się zająć?
Ktoś musi pilnować statku. Zostanę tutaj i dopilnuję, żebyś miał do czego wracać.
A tak w sumie wziąć tylko Mario ze sobą, o Jezu, to by był Mordor. No i w sumie kapitana.
Mam nadzieję, że...
To nie potrwa długo.
Miej głowę na karku. Wracaj cały i zdrowy.
Tak sobie maksymalnie, powiedzmy, utrudnić zabawę, w tak w cudzysłowie.
Jak się czujesz?
Odkąd wylądowaliśmy na tej wyspie, moje bóle głowy stały się nie do zniesienia. Cholera, to się musi wreszcie skończyć.
Bezi nie dba o swoich towarzyszy broni, ponieważ Angara boli głowa, a Bezi nic nie może zrobić. Mario siedzi w odosobnieniu, kolegów nie ma. Normalnie jak ja.
Dam ci szansę wykazania się w walce. No, dalej.
Powoli. Wszystko w swoim czasie.
Tego się właśnie spodziewałem.
Zaczekaj.
Dam ci...
Powoli. Zaczekaj.
Dobra, siedź na dupie, nie wiem właściwie co zrobić, bo ja nigdy Mario ze sobą nie brałem. Ja wam osobiście powiem, że ja nawet nie sądziłem, że taka postać jak Mario istnieje. No, ale już mi się on nie podoba, wam tak powiem. Dobra, jeszcze do Vatrasa chcę iść.
Nowego.
Mam nadzieję, że Vatras nie będzie na mnie obrażony. No sobie tu gadajcie.
Trudno w to uwierzyć.
Krążą ostatnio różne plotki.
Gdzie jest Vatras? Nie tutaj.
Nikt nie chce wiedzieć.
O, to wiem, tak? Dobrze.
Możesz wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie musisz o to pytać.
To będzie pod Benetem, czyżby?
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Znaczy, no tutaj.
W końcu to była jego decyzja.
<laughs> Schody sprawiają trudności naszym towarzyszom.
Dalej być nie może.
Tyk, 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 tyk. Tutaj będzie Vatras.
Hej, ty!
Masz dla mnie jakieś rady?
Trzymaj się z dala od poszukiwaczy. Pamiętaj, że ich spojrzenie może się okazać zabójcze tak daleko od klasztoru. Gdyby mimo to coś ci się stało, wróć do mnie. Spróbuję ci jakoś pomóc.
Dobrze.
Masz coś na sprzedaż?
A czego potrzebujesz?
O, masz coś. Masz też miksturki, masz szczewiki królewskie, masz lodową falę. No to takie małe zaplecze mam. Dobra, nie ma co, lecimy. Wszystko chyba załatwione, no tak mi się wydaje. W sumie to i tak to na dwa odcinki rozporządzam, więc za bardzo się nie chcę spieszyć. Nawet z aspiracjami na 3, jak za długo to potrwa. Tyk, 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 tyk. No, ja już nie mam many. Wracamy, idziemy na statek. <laughs> A jak są blisko już. Ej, Gorn, mam ochotę na rozróbę.
Nikt nie chce tego słuchać.
Nie słucha.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Cześć.
Nie musisz mnie
Będzie mnie to kosztowało.
Gorn, zabij go. <laughs> Co tu się dzieje? O, doświadczenie nawet dostaję z orków. <laughs> Lee desant z powietrza robił. <laughs> Dobrze Lee ci poszło. Naprawdę, przyjacielu. Dobra robota.
Buntować przeciwko
Tak? Ja też czarno widzę te moje mikstury, nie martwcie się.
To było przecież jasne.
Ktoś to powiedział.
A trzeba było chyba więcej tych mikstur szybkości załatwić.
Wcześniej czy później musiało się.
O, tak trochę może być, no, nieprzyjemnie. Dobra, Andrzeje, raz. No, tam są ogniste jaszczury, co oni tam robią w ogóle? No, chodźcie. Jeszcze wasza trójka. Tyn, ty, ry, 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 tyn. Skór nie zbieram, tu i tak Wospera nie ma. Co, przyda się mała rozruba, co przyjaciele? Andrzeje i oczywiście moi widzowie. Chcemy zobaczyć fajną rozróbę, bo tam będzie dużo orków. Ależ oczywiście, że chcemy. No idziemy. Tyn, tyry, tyry, tyn. Dobrze, że się zajęły dwoma orkami w sumie trzy grupki, to jakaś dobra wiadomość, jest przynajmniej jedna. Ała, uderzyłeś mnie, orku. <laughs> Warg bije szamana, ojeju. Ale mi się smutno zrobiło z tego powodu. No, bawcie się. Ale tutaj pieniądze są.
Nic tu nie ma.
Jak to nic tu nie ma?
Oho, oho. Oho. Ja sobie to zapiszę. Tutaj się bardzo szybko gra zapisuje, muszę wam przyznać. O, kolejny poziom. Niespodzianka. Może wbiję 40 nawet, bo z 40 poziomem kończyć grę to nie będzie wstydu przynajmniej. Wiecie, złośliwi powiedzą: Kairos, ja to w drugim rozdziale już miałem 80 poziom i 1000 many, a ty słaby jesteś. Ludzie to są podli czasami. Coś mi się wydaje, że tak będzie mój dwór Irdorat wyglądał. Grzyby, fuj, nie chcę tych grzybów. W ułamku sekund strzał, nieważne. Za bardzo mi się nudzi. Uciekam. Czyżby mi już szkielety ze starości umierały? A nywym? No, o to chodziło. Oni to szans nie mają, tutaj jest za dużo Andrzejów. Orku wojowniku. Wyzywam cię na pojedynek, no. Ja się nauczę tego wojownika, nie bójcie się. Co tutaj się jeszcze dzieje? Przepraszam bardzo. Andrzeje coś odwalają. No to są głupie debile. Głuptaski jedne. Hi, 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 ogóraski. One tutaj... <laughs> Znowu wilk, po prostu wilk. Ten warg bije mi Andrzejów. <laughs> To jest śmieszne to, co się dzieje. No powiedzcie, że nie. Dobra, bo potrzebuję więcej Andrzejów. Tak, dwór Irdorat naprawdę nie jest jakieś wyzwanie super. Armia Ciemności na dobrą sprawę wystarczy jako jedyna runa szóstego kręgu, żeby sobie dać radę tutaj. Pomogę ci. Ja się uczyłem walki bronią dwuręczną u mistrza Gorna. To twardziel. Potrzeba było 4 mężczyzn, żeby go powstrzymać. Cave troll, niczym Władca Pierścieni wam powiem. Jakby Bosper to widział, to by na własne oczy mi wmawiał, że ja poluję na trolle. A tutaj mamy tego.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Dobra, Pedra.
Nie ma czego plądrować.
Dwóch sobie zostawię ochroniarzy.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha, najpierw trzeba było tego orkowego pedała załatwić.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Porucznika, przepraszam, nazywajmy rzeczy po imieniu. Chociaż w sumie nazwałem, nie lubię orków, to są nielegalni imigranci. Jak ktoś odwiedza też wszystkie super śmieszne strony gotikowe i nie tylko, to wie, o czym mówię. Chyba mi tych mikstur wystarczy, jak nie wystarczy, no to musi wystarczyć. Dobra, bo ja chcę tutaj zrobić śmieszną rzecz. Cześć orkowie w elity, co u was?
Jak tam widzę, że świetnie się bawicie, co? Ork pułkownik. Pierś orkowych przywódców, klucz orka pułkownika. Niepotrzebnie zmarnowałem miksturę, chociaż z drugiej strony poszło dobrze, tak, bo nawet nie zauważyli, że tutaj stałem. Poczułem się trochę, jakbym zwykłego Gothica grał, wiecie czemu? Bo podobnie zasięg reagowania jest w zwykłym Gothicu, jak to, co było przed chwilą tutaj ukazane. <laughs> Cześć, pedale.
Zdrajco, nareszcie cię znalazłem. Ze wszystkich bezdusznych szumowin, które poznałem w życiu, ty jesteś najgorszy. Przynosisz hańbę całemu zakonowi. Powinienem cię zabić na miejscu.
Błagam, litości. Rzucili na mnie urok. Nigdy nie zdradziłbym klasztoru, gdyby nie oni. Nie wyobrażasz sobie, przez co przeszedłem w ciągu ostatnich dni. Słyszałem głos w mojej głowie. Byłem bezradny. Pułkownik orków przesłuchiwał mnie przez wiele dni. Bił mnie i torturował. Zlituj się. Jestem niewinny. Musisz mi uwierzyć.
Ej, wiecie co wam powiem? Pedro za dużo przeszedł, on nie ma kolan. Naprawdę, Pedro stracił kolana, będąc pod wpływem złych orków. Musimy mu naprawdę darować. Czy wy byście chcieli stracić kolana w takiej sytuacji jak on? No patrz, on nie ma kolan.
Daj mi jeden powód, dla którego miałbym ci dać wiarę.
Co ci się stało?
Daruj mi życie. Mogę ci powiedzieć, jak się stąd wydostać. Musisz mnie wysłuchać.
Zatem powiedz mi wszystko, co wiesz.
Tak, tak, wszystko ci powiem, ale pod jednym warunkiem. Musisz mi pomóc wydostać się z tej przeklętej wyspy. Zgoda?
Jasne.
W porządku. Chodź ze mną. Zabiorę cię na statek.
Dzięki, dzięki. Nie pożałujesz tego.
Zrobię sobie save'a zapasowego w tym miejscu. Dobra, chcę jeszcze resztę cel przeszukać. Pedro stracił kolana, no wybaczmy mu, no kurde, no co wy też byście się naprawdę źle chyba poczuli z tym, jeżeli byście stracili kolana i by wam ktoś nie uwierzył. O, eliksir życia, kurde, ja to mam farta dzisiaj. 350 punktów zdrowia, a to jest bardzo dużo jak na Gothica. Znaczy na tą modyfikację. Bo już w sumie ile wyłudziłem? A dosyć troszeczkę dużo wyłudziłem. O, przyzwanie demona, bardzo dużo mikstur, może któraś jeszcze dodaje many na stałe. Czyżby to była ta? Kairosek zgadł, Kairosek zawsze zgaduje, hi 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 hi. Kuferek. 100 sztuk złota. Ej, link do fanpage'a w opisie. Tak, będę wam spamił o fanpage'u, ponieważ to jest wręcz śmieszne, że przy takiej ilości widzów, jaką mam na fanpage'u, nawet 1000 polubień nie ma. To jest zadanie dla was, moi widzowie. Dobić mi 1000 tego polubień na fanpage'u. Ej, mam zbyt farta teraz z tymi miksturami. Bo to jest naprawdę dużo punktów zdrowia. Także wiecie co robić. Nie obawiajcie się, nic was to nie kosztuje, a tak na dobrą sprawę mam to w dupie, jak wy wyglądacie.
Przydałoby się parę wytrychów.
Gdzie jest Pedro? Chodź. Masz kolana już? Widzicie, w momencie, kiedy wybaczyliśmy Pedro, kolana mu odrosły. To jest łaska Innosa. To jest łaska Innosa, moi drodzy. Co tu się pali? A, ognisko. O, mikstury tu są. Mikstury? Czy wino? Wino, wino, wypij do dna. Tyryryryry. Dobra, wolę sobie uzupełnić oczywiście zapasy many, żeby mnie tutaj żadne złe licho nie spotkało. Kairosek ma 255, spoko. Ale ja chcę się nauczyć mistrza walki bronią dwuręczną i się tego nauczę. Bo mi niewiele brakuje, heheha. Powinien być jakiś mod do Gothica, w którym zwłoki zostają na długi czas, albo w ogóle nie znikają. To by było spoko.
Nic tu nie ma.
Chociaż na chama można by było po starej monecie tak do każdych zwłok dowalić. Po jednej oczywiście, to one by nigdy już nie znikły. I to by było nawet hi, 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 hi fajne. Tak, dwa wystarczą, dobra. A czemu ty ranny już byłeś? Kto ci pozwolił być rannym? O, tam jest jeszcze jeden, chwila. Pedro... O Jezus! O Jezus! Dobra, musimy walczyć wręcz. Odważny jest. Ja jestem silniejszy od tego orka. Ja mam większy współczynnik obrony od niego. Chociaż jak mu krytyk wejdzie, to już nie będzie tak wesoło. Kurde, to jest siła. Pedro mi prawie umarł. <laughs>
Nie ma czego plądrować.
Tak, poza tym. O, dobra, już tam żaden ork nie jest taki sneaky beaky. To w porządku się... O nie, jeszcze jest jeden! Czemu mi się runa odhaczyła? Co za gówno? Kto tą grę projektował? No bij go, bo ja tu mam kostur, który kupiłem w pierwszym rozdziale. <laughs> Tak, broń z pierwszego rozdziału daje radę. Orkowy miecz wojenny. A co się dzieje na statku? Bo nie widzę kolegów. Biją się z jednym orkiem. Z dwoma. Gratuluję, dobrze im to wychodzi.
Kolejne bydle załatwione.
Hej, ciągle to potrafię.
Oto jesteśmy.
Cóż za wspaniały okręt. Zaiste jesteś wielkim dowódcą.
Daruj sobie. Teraz możemy porozmawiać.
A, jasne.
<laughs> Lee, gdzie ty biegniesz?
Od czego mam zacząć?
I Angar go jeszcze goni. Co się tu dzieje?
Jakie monstra można jeszcze spotkać na tej wyspie?
W ciągu dnia wybrzeże roi się od jaszczuroludzi. Zwykle dźwigają ze sobą ogromne jaja. Niewiele docierało do mojej celi, ale sądzę, że przygotowują się do opuszczenia wyspy.
No, doświadczenie.
Wiedział już o tym wcześniej.
Co z tym pułkownikiem orków?
Odebrał mi ostatnią iskierkę nadziei na powrót w ojczyste strony.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Odkąd tu trafiłem, wypytywał mnie o rozmieszczenie sił paladynów w Khorinis.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Oczywiście zbyt wiele się ode mnie nie dowiedział.
Nie że o tym nie wiem.
Skąd niby miałem wiedzieć takie rzeczy? Jestem zwykłym nowicjuszem.
No ale jednak niby miałeś być arcymagiem kręgu magów ognia, tak mówił ten jeden z rady, ale nie, spoko, nie wnikam.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. To przecież oczywiste.
Pułkownik orków nie żyje.
Nie żyje? Chwała Innosowi.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nigdy nie zapomnę tej jego ohydnej gęby.
To dokładnie moje słowa.
Jak mogę się dostać w głąb wyspy?
Przecież on wiedział już o tym wcześniej. W sali tronowej orkowego pułkownika jest tajemne przejście.
Poczekajmy, co się stanie.
Zaciągali mnie tam na każde przesłuchanie, stąd wiem o jego istnieniu.
Już można w to wierzyć.
Jeden z szamanów uruchamiał mechanizm, pociągając za pochodnie na ścianach.
Nie bądź mądrzejszy. Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Wydaje mi się, że najpierw ciągnął za lewą, a potem za prawą, ale mogę się mylić.
Ludzie mówią różne rzeczy.
W tylnej części sali otwierało się przejście prowadzące w głąb góry.
Wiedziałem, że pojawią się problemy. Ludzie mówią różne rzeczy.
Dokąd dokładnie, nie wiem.
Tak dalej być nie może.
Dość już usłyszałem. Poszukaj sobie jakiegoś miejsca na statku.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Mam jeszcze coś do załatwienia.
Niech moc Innosa zawsze cię chroni.
Było dokładnie tak, jak mówię.
Będę się za ciebie modlił.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Jasne.
Co tu robisz?
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Jeśli znowu rozpęta się tu takie piekło, wyprowadzę stąd statek.
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
Z tobą czy bez ciebie. Jasne?
Spokojnie, poradzę sobie.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
No to lepiej się pośpiesz.
Jack, przestań tak mówić.
Naprawdę tak myślisz?
Ej, Gorn, naucz mnie walczyć.
Chwila!
Nie można wierzyć we wszystko, co się
Chcę...
Fakt.
słyszy.
Raz.
To wszystko tylko plotki.
Dwa. Trzy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Cztery i uwaga.
Spróbuj trzymać oręż trochę wyżej.
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
Czy to mi w ogóle wyszło, co chciałem zrobić?
Ode mnie tego nie dostał.
A nie, ja jestem idiotą. A nie, w sumie to i tak bym na tym nie wyszedł.
Chwila!
Tak nie może dalej być.
Fakt.
I teraz będzie 10, no dobra.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Hio, hu.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Hu, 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 hio.
Lepiej zostawię to w spokoju.
30%. Ale kurde, jestem silny teraz. No nie, no Pedro znowu stracił kolana.
To dokładnie moje słowa. Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Chyba teraz Innos mu nie wybaczył jednak.
Hej, ty! Jaki?
Pośpiesz się.
Jasne. Ej, amigo.
Potrzebuję... Tam na górze znajduje się kwatera orkowego pułkownika. Nie widziałem żadnej drogi, która prowadziłaby dalej w głąb wyspy.
Orkowie to cwane bestie. Zwykle ich nie doceniamy. Zakładam, że mają tam jakieś tajne przejście. Poszukaj na ścianach ukrytych przełączników. Tylko pamiętaj, że zwykle używa się ich w odpowiedniej kolejności.
Potrzebuję amunicji.
Potrzebuję amunicji.
Chyba będę mógł ci pomóc.
Wow, pierwszy raz u Diego można dealować. To jest w ogóle spoko, bo Diego ma krótki łuk i jakbyśmy kiedyś łuku nie mieli, to... O, kupiłem 20 wytrychów. W sumie się przydadzą i tak. To wiecie, to sobie możemy poradzić. Co? Za miecz dwuręczny tyle. A nie, to w sumie i tak tyle samo obrażeń, co mi kostur zadaje. Oho! Głowa Bladwina już zgniła całkowicie. Cholera. Ona dopiero tak całkowicie gnie, jest tak zupełnie czarna tym, właśnie w szóstym rozdziale. Po co mi właściwie to dalej w ekwipunku? To jest straszne. Fuj. Gdzie jest moja kajuta? Idę się przespać. Za dużo wrażeń jak na jeden wieczór. Korangar.
Pośpiesz się do diaska. Następnego ataku orków możemy nie przeżyć.
Robię, co mogę.
To trochę za mało.
Angar. Co?
Zamiast narzekać, mógłbyś mi pomóc.
Tak zrobię. No dalej, ruszaj przodem.
Gdybym nie był magiem, to bym jednak go wziął, ale jestem magiem i Andrzeje... 6 Andrzejów...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Ejże, ja chciałem iść spać. Reasumując, jednak 6 Andrzejów jest lepszych od jednego. Wiecie, Korangara. O, kuchnia. Ale to też będzie cudze łóżko, przepraszam bardzo. Czy mogę tu spać?
Nie chcę żadnych kłopotów.
Ta gra jest upośledzona, wiecie o tym, że prawdopodobnie tutaj w żadnym z tych łóżek nie mogę spać. Czym samym będę musiał łazić po nocy. Zapowiada się naprawdę epicko, ale w tym momencie, moi drodzy, ja sobie skończę ten odcinek, bo to już jest nawet 30 minut mi dochodzi, a to jest naprawdę trochę dużo. Czy ja chcę targać ze sobą Cor Angara? Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że lepiej nie. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Za niedługo oczywiście kończymy. Zapraszam na fanpage, jeszcze raz link w opisie. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie.